Czy sytuacja na jenach japońskich się odwraca oraz sytuacja ogólna na rynku złota, to przeanalizuję dla Was w obecnym nagraniu. Serdecznie zapraszam do oglądania. Partnerem Gambitu Tradera jest X T B. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kacper z Gambitu Tradera. W dzisiejszym materiale e, zrobimy sobie przede wszystkim odpowiedź na pytanie, czy jen może już kończyć korektę w trendzie e, spadkowym i kiedy się spodziewać dalszego ruchu do dołu, oraz omówimy sobie e, no, kolejne potencjalne e, przewagi na rynku złota. Przewagi prowzrostowe, dołączenie się do długoterminowego trendu. Także zapraszam serdecznie do oglądania. Na starcie pamiętajcie, że to nie są porady inwestycyjne i przekazuję Wam tylko i wyłącznie swoje własne, subiektywne opinie. Dobrze, jeśli chodzi o rynek jenów japońskich, tutaj no, już od paru tygodni, dokładnie od drugiego grudnia, czekam na sprzedaż tego rynku, na, na sprzedaż rynku jenów japońskich w sektorze Forex. Długoterminowo taką decyzję podjąłem o takim sentymencie spadkowym i, i nastawieniu właśnie prospadkowym na rynku jenów japońskich, ponieważ ym, wybili mi tutaj kluczowy scenariusz. Otóż ja się spodziewałem, że z tej strefy, która zaczynała się przy stu dziewięćdziesięciu pięciu i osiemdziesięciu pięciu jenach japońskich do przedziału cenowego sto dziewięćdziesiąt jeden i sześćset czterdzieści pięć jenów japońskich, ja się spodziewałem z tego przedziału zawyżenia ceny. I w momencie, w którym ja tego zawyżenia ceny nie zauważyłem, to znaczy rynek tą strefę kompletnie rozjechał i wybił, dostosowałem się do scenariusza, uznałem, że ok, tutaj była dobra strefa płynnościowa na zgromadzenie wielkiej ilości zleceń, ale z jakichś powodów, z jakichś informacji, których nie znam, rynek po prostu tego nie zrobił. Także jest to dla mnie prospadkowy sygnał. Ewidentnie jest problem z gromadzeniem pozycji wzrostowych na tym rynku i pytanie, co dalej, tak? No mamy korektę od trzeciego grudnia oraz, co ważne, mamy już ceny, które no, w mojej ocenie są już Na tyle drogie, by pomału ten impuls wzrostowy, korekcyjny nadal, ale impuls wzrostowy wyhamowywać. I teraz tak, co tutaj się dzieje już przechodząc na poszczególne świeczki, już to analizując szczegółowo. Dostaliśmy reakcję tutaj na razie dwunastego grudnia, natomiast tutaj, co mnie tutaj interesuje, to jest ta świeca z jedenastego grudnia. Dlaczego? Ponieważ nam się pojawiła tutaj podwyższona zmienność wzrostowa. Tutaj lepiej to widać na niższym interwale. Ja bym teraz chciał, żeby te przewagi spadkowe na tym rynku uruchomiły się. Chciałbym, żeby cena mi się zamknęła poniżej poziomu sto dziewięćdziesiąt dwa i czterysta siedemdziesiąt siedem jenów, czyli no można właśnie powiedzieć, że będzie to takie zanegowanie tego, co mieliśmy jedenastego grudnia, dwa dni temu, e, czyli takie no, ostateczne dla mnie potwierdzenie, że ok, sprzedajemy, e, z perspektywy oczywiście dużej e, kasy, sprzedajemy, ktoś sprzedaje ten rynek, negujemy tą zmienność prowzrostową i dlo-, dopiero dla mnie to będzie technicznie atrakcyjny rynek. Tylko tak, jest problem. Teraz oczywiście na weekend ten rynek się zamknie. Jest problem, ponieważ w przyszłym tygodniu handlowym, tutaj zobaczcie, że w praktycznie każdy dzień mamy newsy do funta, albo do jena, albo do dolara. No i jeszcze dokładając do tego, jakby dolewając oliwy do ognia, w środę mamy, no, w mojej ocenie news ekonomiczny najwyższej kategorii, czyli F O M C. Także um, niewątpliwie zmienność w przyszłym tygodniu będzie bardzo duża. Yy, uważam, że zmienność będzie bardzo duża. No i to wprowadza do tego scenariusza taki element losowości, tak? No i teraz pytanie, jak ten element losowości wyelim-, wyeliminować? Element losowości, bo oczywiście no, nie przewidzimy wyników wydarzeń ekonomicznych. No i ja znalazłem tutaj taką obserwację, że zauważmy teraz rynek euro, który tylko w poniedziałek ma newsy, które się pojawiają i jest taka luka w tych wydarzeniach do czwartku, czyli wtedy jakbyśmy przeanalizowali sobie rynek euro do jena, to mamy w poniedziałek i dopiero w czwartek newsy, czyli jest przestrzeń bez tej losowej ekonomicznej zmienności. No i dzisiaj na webinarze zrobiliśmy właśnie sobie analizę tego rynku, no i się okazało, że też bardzo dobrze to wygląda spadkowo.
Czyli tutaj e, mamy poziom potwierdzenia sto pięćdziesiąt dziewięć i siedemset sześćdziesiąt siedem jenów japońskich. I tutaj właśnie ten scenariusz funt jen e, będę próbował handlować na rynku euro do jena. Korelacyjnie to podob-, podobnie powinno wyglądać, a wyeliminujemy w ten sposób te zmienne losowe w tym scenariuszu. Ciekawie też się robi na rynku złota, który wybił szczyt z dwudziestego czwartego listopada, jedenastego grudnia i rozpoczął od razu tutaj korektę. Uważam też, że tutaj ta cena dwa tysiące sześćset czterdzieści siedem do przedziału cenowego dwa tysiące sześćset trzydzieści dolarów to będzie kluczowy przedział cenowy. Widzimy tutaj na rynku konsolidację, range i uważam, że pieniądze, które tutaj na rynku są, zostaną tutaj odebrane i będziemy mogli się spodziewać stąd ruchu wzrostowego. Ten scenariusz jest w miarę prosty, nie ma co tutaj za dużo o nim mówić, no bo niewątpliwie mamy bardzo czysty trend na rynku złota. Uważam, że dostaliśmy w ostatnim czasie, tym listopadowym, korektę, tak? No z wybiciem dołków, z wybiciem struktury, ale korektę. Nie uważam, że mamy jakieś solidne podstawy, żeby mówić, że trend się zmienił, bo to ten ruch to może być tylko zebranie pieniędzy i możemy dalej lecieć do góry, szczególnie, że już rynek złota zanegował nam tę, tutaj też tą strukturę wewnętrzną tej korekty, tak? Czyli w tym ruchu poruszaliśmy się właśnie w takim ruchu strukturalnym i on w tym miejscu dwudziestego drugiego listopada został wybity. Pamiętajcie też, że strefy, które Wam podaję, wszystkie te poziomy cenowe będą trochę się różnić w zależności od dostawcy płynności, od dostawcy cen. Tutaj akurat na wykresie Xstation jest to cena dwa tysiące sześćset czterdzieści siedem do przedziału cenowego dwa tysiące sześćset trzydzieści, także troszkę się to różni o, o dolara, o półtora dolara, także to też warto uwzględnić. I co dalej? Uważam, że tutaj trendowo trzeba będzie sobie targetować poprzednie szczyty, czyli mieliśmy tutaj szczyt na złocie dwunastego grudnia i to będzie pierwszy target takiej analizy, a następnie istnieje tutaj taki poziom jeszcze przed szczytem, który może zareagować. Jest to właśnie cena dwa tysiące siedemset czterdzieści sześć dolarów i uważam, że tutaj może już się pojawić pierwsza reakcja spadkowa, nawet przed wybiciem tego szczytu. Także tutaj uwaga, bo target dla tej analizy jest trochę niżej niż no, jakby mogło się wydawać maksimum. Po analizy wszystkich rynków forex, surowców i indeksów zapraszam bardzo serdecznie do grupy Discord Gambit Tradera. Tam na bieżąco udzielam odpowiedzi, a jeśli chodzi o YouTube, no to już się z Wami żegnam i życzę Wam spokojnego, miłego weekendu. Pozdrawiam, cześć.